Rok po otwarciu nowej placówki Domu Symeona i Anny, którą prowadzą siostry służebniczki, chętnych seniorów przybywa. Dzięki nowemu przestronnemu budynkowi mogą liczyć na wiele ciekawych zajęć, rehabilitację, a także pobyć ze sobą pod opieką sióstr.
Seniorzy cały czas podkreślają, że ten nowy dom jest dla nich wielkim darem. Są bardzo wdzięczni właśnie wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten dom w nowych warunkach może dalej funkcjonować, bo nie wiedzieli, że, że po prostu mogło być różnie, mogły, mogli po prostu nie mieć tego domu. Jest ich pełna grupa i cały czas mamy też osoby, które chcą się zgłaszać, więc pewnie będziemy się w przyszłości mierzyć z tym, żeby jednak ten dom przystosować do jeszcze większej ilości osób, bo widzimy, że potrzeby są ogromne. Tak wielką radością dla nas jest to, że nasi seniorzy podkreślają, że to faktycznie jest dom. To nie jest tylko miejsce, gdzie oni przychodzą, żeby zabić swój czas, tylko oni tutaj idą naprawdę z wielką radością i to widzimy w każdej porze roku.
Podopieczni Domu Symeona i Anny nie wyobrażają sobie już spędzić dni samotnie w czterech ścianach. Tu mogą liczyć na rozmowę, wsparcie sióstr, kolegów i koleżanek. Potrzebują troski, uwagi, akceptacji. Opiekunki starają się im przygotować wiele ciekawych zajęć artystycznych, dekoratorskich, kulinarnych, po to, żeby czuli się potrzebni i zaopiekowani.
Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby mimo tego, że są obciążeni też różnymi niepełnosprawnościami, trudnościami, żeby właśnie umożliwić im jednak tą aktywizację. I już byli też w sanktuarium w Łagiewnikach, w Centrum Jana Pawła drugiego. Dzisiaj pojechali do Dukli, do Komańczy. Mamy też takie mniejsze wycieczki tutaj w naszych okolicach. Także oni są bardzo wdzięczni za to, że, że mo- mogą jeszcze dalej właśnie się aktywizować. Czasami nam mówią, my nie mielibyśmy z kim jechać, my do tej pory jeszcze nigdy nie byliśmy w takich miejscach, a teraz są.
Siostry służebniczki wkładają dużo serca w opiekę nad podopiecznymi w starszym wieku, dlatego te osoby, pomimo swoich chorób, niepełnosprawności, chcą wciąż tu przychodzić i cieszyć się życiem.